Ja właśnie siedzę w pracy w ten deszczowy dzień, pewnie to słychać. Pierwszy raz od dawna zrobiłam sobie warkocz po to, żeby w nim chodzić cały dzień, a nie tylko do spania. Dziś, kochani, będzie bardzo skromny przegląd torby, bo nie brałam ze sobą dużo pojemników. Tutaj mam twarożek, do tego pulpę z mango, truskawki i borówki. A tutaj na obiad zrobiłam sobie taki makaron po chińsku z warzywami. Później pójdę sobie jeszcze po jakieś jabłko i chyba zjem jakąś przekąskę z tych produktów, które mamy u nas w pracy. Cały dzień jest mi strasznie zimno i właśnie zagrzałam sobie obiad, więc taki ciepły posiłek będzie ratunkiem, ale okazało się, że groszek cukrowy był gorzki i zepsuł mi smak całego dania. Byłam dziś na siłowni pierwszy raz od około 3 tygodni, jakoś tak. I powiem Wam, że spodziewałam się takich spadków, a nie było wcale tak najgorzej. Dzisiaj robiłam trening góry, więc jestem ciekawa, jak będzie teraz z dołem, bo już naprawdę dobrze mi szło, więc mam nadzieję, że dół też nie ma spadków. Jak się wkręcę teraz w siłownię od nowa, to wracam do trzymania mojego makro, do trzymania kalorii, bo teraz przez te właśnie 3 tygodnie jadłam bardziej intuicyjnie. I wczoraj zważyłam się pierwszy raz od marca, tak z ciekawości, i spadł mi około kilogram, jakoś tak, więc no bardziej przez te 3 tygodnie to była jakaś redukcja czy utrzymanie niż masa, więc wracam do niej. I pytaliście mnie na Instagramie, ile ja jem tych kalorii na tej masie, więc odpowiadam Wam tutaj, że kiedy trzymam się treningów, kiedy trzymam się tak porządnie tej masy, to jest to około 2300, 2500 tysiąca kalorii. Zawsze, gdy podzielę się w internecie tym, ile jem, to zdarza się chociaż jedna taka osoba, która powie mi, że jest to za mało, ale kochani, Na mój wzrost mam calutkie 1,60 m i na to, że w ciągu dnia mam naprawdę bardzo mało takiej spontanicznej aktywności. Mam pracę siedzącą. Czasami zdarzy mi się, że zrobię w tej malutkiej budzie 10 tysięcy kroków, ale to są naprawdę bardzo rzadkie dni, więc jedyna moja aktywność to właśnie są te treningi i tak to wychodzi. Dodam też, że w październiku w ogóle zaczynałam z kaloryką 1900, jakoś tak, więc tego jest i tak znacznie więcej. A myślę, że jeżeli teraz naprawdę dobrze bym się wkręciła w siłownię, w trzymanie tego makro, to będzie z czasem tego jeszcze więcej, bo miałam taką małą przerwę od tej siłowni, od trzymania tego makro, od mojej masy, ale nie zamierzam jej jeszcze kończyć. Na pewno nie będzie to szybko. Na pewno nie nastąpi to w najbliższym czasie, bo jeszcze na tej masie planuję trochę być. Tak jak Wam tutaj też już wspominałam, ja robię to dla siebie, dla fanu, dla swoich nowych doświadczeń, więc nie mam jakiegoś ciśnienia i zaplanowałam sobie, że ta masa będzie właśnie taka spokojna, powolna, bo nie chcę jej kończyć szybko, raczej będzie to długotrwały proces, tak jak sobie to od samego początku planowałam. Chcę nabrać sił i rozruszać swoje zasiedziane przez wiele lat ciało, bo naprawdę tej aktywności było przez ostatnie lata dużo, dużo, dużo mniej niż kilka lat temu. I właśnie chciałabym to zmienić, ale wszystko stopniowo, pomału, z rozsądkiem i tak. Zrobiłam sobie na kolację tosty z proteinowym serem i teraz pewnie będę miała na nie ochotę przez cały tydzień. Też tak macie? Dzisiejszy przegląd torby będzie już porządniejszy. Tutaj mam kawę, owsiankę pieczoną w mikrofalówce z owocami leśnymi. Tutaj mam jabłko i marchewkę. Twarożek z pulpą z mango, borówkami i truskawkami. I ten sam makaron co wczoraj. No powiem Wam, że całkiem ładna wyszła ta owsianka i smaczna, ale chyba będę chciała jeszcze dopracować ten przepis.
Dzień dobry w środę, moi kochani. Ja właśnie lecę z szybkim makijażem i uciekam do fryzjera. Mam niewiele czasu, jakieś pół godziny na wyjście z domu, a ja jeszcze zabrałam się za nagrywki. Nie myłam wczoraj włosów i strasznie źle się czuję, ale pani Beatka zawsze każe mi przychodzić właśnie z takimi nieumytymi włosami, ale ja się tak źle czuję i jakoś tak mi wstyd. Ja wiem, że dla pani Beatki to jest lepiej, jak przyjdę z niemytymi włosami, ale mimo wszystko czuję jakiś taki wstyd, że te włosy są już, wiecie, takie nieświeże, takie delikatnie przetłuszczone. Muszę myć włosy codziennie i jak tego nie zrobię, no to po prostu okropnie się czuję. Ja przez wiele lat rozjaśniałam włosy, ale właśnie nabrałam takiej wizji, że chciałabym wrócić do swojego naturalnego blondu i do tego dążymy. To sobie z Wami porozmawiałam. Istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że kiedyś będę chciała wrócić do tego jaśniejszego blondu, który nosiłam tak naprawdę od gimnazjum, z jedną małą przerwą. Ale teraz dla moich włosów nawet będzie lepiej odpocząć od tego rozjaśniania, bo tak jak mówiłam Wam, są ostatnio w gorszym stanie, nie mogę ich zapuścić, a porobię sobie różne badania, może doprowadzę je do porządku i kto wie. Taka mała ciekawostka, nigdy się tutaj nie maluję, zawsze, dzień dobry, <laughs> zawsze robię to w łazience. No uciekaj, uciekaj. Zawsze <laughs> maluję się w łazience, ale gdy chcę z Wami sobie tutaj porozmawiać, no to właśnie dlatego maluję się przy lusterku w salonie, bo mam do tego lepsze warunki, ale na co dzień maluję się w łazience. I możecie się ze mnie śmiać, ale odnoszę wrażenie, że właśnie nie potrafię się tutaj malować i że ten makijaż zawsze wychodzi gorzej. Kilka miesięcy temu postanowiłam wrócić do mojego naturalnego koloru włosów i to był chyba najlepszy pomysł, na jaki mogłam wpaść. Odrost ogólnie jest już duży, reszta jest pofarbowana i szkoda, że ta farba z czasem się wypłukuje, ale jak już odrosną moje włosy po całej długości, to będzie super. A teraz lecę poprawiać makijaż, bo wszędzie coś się pozmywało. Już, już. Jadę na nockę z Kubą, a to jest mój ekwipunek. Podusia, torba z jedzeniem i torba z laptopem.
Właśnie nałożyłam sobie płatki pod oczy i chciałam nałożyć maseczkę taką na usta. I zobaczcie, co wyciągnęłam z opakowania. Wyschnięty żelek. A tak dla porównania powinien wyglądać on tak. Zrobiłam sobie śniadanie i mam tutaj skyr z frużeliną z czarnej porzeczki, do tego granola bez dodatku cukru z Biedronki i trochę truskawek i borówek. Muszę przyznać, że smaczna jest ta granola i ma przyjemny skład. Właśnie jem śniadanie na kanapie pod kocem, a tutaj mam takiego towarzysza. Ale nam dzisiaj zrobiłam obiad: kotlety kiszone, do tego młode ziemniaki i fasolka. Ten dzień był bardzo luźny, nawet nigdzie nie wychodziłam, ale potrzebowałam takiego dnia. Niedawno się wykąpałam, umyłam włosy i teraz przetestuję sobie, a fajnie Wam pokazałam, i teraz przetestuję sobie maseczkę. Więc przyszedł mój ulubiony moment zakładania tej maseczki. Ta maseczka ma w składzie olejek z drzewa herbacianego i bardzo mocno nim pachnie. Aktualnie moja cera trochę się uspokoiła, ale jestem ciekawa, jak ta maseczka sprawdziłaby się właśnie na jakiś wysyp na twarzy, właśnie ze względu na ten olejek herbaciany, bo jeśli nie wiecie, to on właśnie jest przeważnie składnikiem tych gwiazdeczek czy innych naklejek na pryszcze, a też można go kupić na przykład w aptece jako taki czysty olejek w buteleczce i ja bardzo lubię nim smarować właśnie takie pojedyncze pryszcze, które tam gdzieś wychodzą na twarzy czy na plecach. To taki mój protip. W aptece możecie kupić właśnie taki olejek.
Tu przy nosie ją sobie trochę przycięłam, a tutaj musiałam ją tak pozawijać, bo jakaś taka ogromna jest ta maseczka. Ja mam spore czoło, ale bez przesady. Strasznie nie chciało mi się wczoraj gotować na dziś do pracy, więc mam tutaj awaryjnie moją szynkę i wafle. Do tego wzięłam sobie jeszcze serek wiejski i jak ją zobaczyłam, to naszła mnie ochota na tą mambę ananas kokos i teraz czuję się oszukana, bo nawet jej tutaj nie ma. Dostałam od mojej mamy obiad i mam tutaj ziemniaki i pierś z kurczaka z ananasem. I zobaczcie, jaka ona jest kochana i nawet gramaturę mi tutaj wypisała. Może nie wygląda, ale uwierzcie, że smakuje. Mam tutaj sałatkę z miksu sałat, do tego serek wiejski, ogórek, papryka, awokado i ugotowany bób. Pozwólcie, że zaprezentuję Wam moje posiłki na dziś. Tutaj mam wafle z wczoraj i do nich szynkę. Ja naprawdę bardzo lubię taką przekąskę. Tutaj mam skyr wymieszany z mlekiem, żeby był trochę rzadszy. Do tego frużelina z czarnej porzeczki i truskawki. A tutaj mam taką sałatkę jak wczoraj na kolację z bobem i serkiem wiejskim. Naszła mnie straszna ochota na coś słodkiego i wzięłam do ręki takie ciastka. Jeszcze ich nie jadłam, więc je sobie przetestujemy. Ja już je otworzyłam i pachną przepięknie. Po samym zapachu mogłabym zjeść całą paczkę. Dobra, biorę jedno ciasteczko. Wyglądają one tak. Mają takie nadzienie. I robimy pierwszy test.
Ciastko wydaje mi się być nieco grubsze niż przeważnie w tego typu ciastkach, ale jest naprawdę bardzo smaczne i myślę, że nie mam się do czego przyczepić. Patrzę na skład i widzę, że jest tutaj olej palmowy, więc niektórym mógłby on przeszkadzać. No i jakbyście je kiedyś testowali, to pamiętajcie, żeby znać umiar po prostu, bo w składzie mamy maltitol i inne słodziki, więc wszystko w granicach rozsądku. Dosłownie padam z nóg, jestem tak zmęczona, tak mi się już nic nie chce, że musiałam się zmusić do tego, żeby przyjść się wykąpać. Masakra. Właśnie jeszcze dograłam końcówkę do poprzedniego vloga, bo w niedzielę tydzień temu byłam tak zmęczona, że już nie byłam w stanie nic nagrać. A nie lubię zostawiać Was właśnie bez żadnego pożegnania. Zdradzę Wam, że jest prawie 2 w nocy i ledwo tutaj stoję. Przyjechaliśmy na obiad do babci i zobaczcie, co tutaj na nas czekało. Drożdżowe z rabarbarem i kruszonką. Gdybym się spotkała teraz z kilka lat młodszą Werką, to by nie uwierzyła, że siedzę tu u babci, piję kawę z cukrem i tłustym mlekiem, a całość przegryzam jeszcze ciastem. To są naprawdę tak z pozoru proste rzeczy, a człowiek nie widział tego, że coś jest nie tak, gdy tego unikał. Chociaż myślę, że warto wspomnieć o tym, że dla mnie abstrakcją w ogóle jest to, że piję kawę, bo naprawdę szczerze nigdy jej nie lubiłam. Chyba się starzeję po prostu. Kupiłam sobie wczoraj opakowanie takich fajnych, malutkich spineczek. Jedną już podarowałam mojej przyjaciółce i już jakiś czas na takie polowałam. Takie malutkie. O, masz ostrość? Masz. Żeby właśnie spinać sobie te przody włosów do zmywania makijażu, do robienia makijażu, czy właśnie do pielęgnacji. Jeden ruch, o, I już. Mamy w domu pełno słodyczy i nic ze słonych przekąsek, a tak za mną dzisiaj chodzą, że chyba naprawdę nie wytrzymam. I nie wiem, za chwilę chyba sobie ugotuję bób, żeby po prostu zjeść coś takiego słonego. Ale w sumie nie mówię, bo bób bardzo lubię i też już dzisiaj zdążył za mną chodzić, więc nie byłoby to głupie. Jeszcze jak na złość w domu przeważnie są właśnie takie przekąski, jakieś chipsy, paluszki czy cokolwiek takiego, krakersy. A teraz, kiedy człowiek ma na nie bardzo, bardzo ochotę, to jak na złość nic nie ma, tylko popcorn, ale to chyba nie jest to. Kochani, bardzo Wam dziękuję za obecność, za każde wsparcie, które od Was dostaję, wszystkie komentarze, subskrypcje, łapki w górę. Mam nadzieję, że vlog się Wam podobał i że widzimy się za tydzień. Trzymajcie się. Buziaki.